Jestem leśnikiem, chociaż nie mam studiów wyższych. <laughs> Może śmieszne, że moja żona była po dwóch fakultetach i po doktoracie. <laughs> Urodziłem się 15 stycznia 1923 w Moskwie. Ojciec Stanisław Burzyński, Aleksander Stanisław Burzyński, był on, jak jego bracia, którzy pochodzili z ziemi łódzkiej, wcielony siłą do armii carskiej. Mama się urodziła za Witebskiem, nazywała się Albina z domu Terlecka. Pochodziła z polskiej rodziny. No, ojciec był wtedy już wśród tych, którzy mieli wrócić do Polski. Nie chciano dać mamie zezwolenia tu, no ale w końcu udało się to załatwić i nie czekając, aż ja podrosnę, ochrzcili mnie zaraz w marcu, na początku marca byłem ochrzczony w kościele Świętego Piotra i Pawła w Moskwie i dostali miejsce w jakimś wagonie towarowym i tym wagonem towarowym żeśmy jechali do Polski. No, ojciec już był chory, jak do Polski przyjechał, już chory przyjechał i niedługo żył, po paru latach umarł. Myśmy byli w Pabianicach, to jest miejscowość właśnie w Łódzkim. Dlaczego tam znaleźliśmy? Bo tam jeden z braci, ten, który wcześniej przyjechał, on już też zmarł szybko bardzo, tam przyjechał. No i mama tam dostała pracę w szpitalu, pracowała w szpitalu i tam myśmy byli do roku 40 gdzieś mniej więcej, bo do 39 roku to no, ja chodziłem do szkoły powszechnej, to się nazywało wtedy, nie podstawowa, tylko powszechna, numer 19 imienia Ewarysta Estchowskiego. <laughs> Powiedziałem im rok temu, że są niedużo <laughs> starsi ode mnie. Do szkoły chodziliśmy razem z ludźmi, którzy się czuli Polakami, ale byli pochodzenia żydowskiego. Żydzi, którzy, bo były szkoły żydowskie też tam w Łódzkim, dużo Żydów było, prawda, Żydów, Niemców, były żydowskie szkoły, ale ci, którzy chcieli, żeby te dzieci ich, prawda, wzrastały razem z Polakami i widziały przyszłość też w tym, posłali te dzieci rodzice do naszych szkół. No. Ale przed wojną ja już jeździłem z bratem jeszcze, brat miał 2 lata młodszy był ode mnie, Jeździliśmy do Poleszyna, to jest leśnictwo Nadleśnictwa Kolumna teraz. Tam był leśniczy na te lasy prywatne wielkiej własności. Nazywał się Jan Czerkosz. Ja tam jeździłem jako chłopak, jako dziecko. Tam na wakacjach nieraz miesiąc, nieraz dwa spędzałem. Tak mama gdzieś tam wynajmowała nieraz u jakiegoś gajowego jakąś izbę, czy jakiegoś robotnika. No, ale oprócz tego przyjeżdżaliśmy, byliśmy tam. Także poznałem go tam. Poza tym mój kuzyn z mojej rodziny był pierwszym leśniczym, który tam po wojnie był. Po wojnie tam był właśnie w tym nadleśnictwie. Ja tam jeździłem do tego leśniczego, do tego leśnictwa jeździłem i dlatego z tym leśnictwem byłem związany. Dlatego też może, bo przecież przed wojną była taka możliwość, po wojnie była taka możliwość. Ludzie, którzy nie mieli średniego wykształcenia, no ja miałem tego gimnazjum, te parę klas, prawda? A i tak nie mieli nawet tego. Można było iść na tak zwany kurs zerowy, i pójść potem na studia, prawda? I tak moi koledzy niektórzy zrobili. Ja byłem głupio zafascynowany tym leśnictwem i poszedłem tak, jak poszedłem. Ja pracowałem początkowo, bo trzeba było mieć tą Beschäftigungskartę, kartę zatrudnienia, żeby człowieka przy okazji łapanki, czy nawet nie łapanki, nie wwieziono do Niemiec na roboty. Ja pracowałem początkowo u ogrodnika jako robotnik bezpłatnie, bez żadnego wynagrodzenia, u jednego, potem u drugiego. Spotkałem kolegę, mówi, co ty robisz? Ja mówię, pracuję jako robotnik. Ja mówię, no wiesz, może ojciec cię przyjmie. I przyjęto mnie do tego składu aptecznego i pracowałem w tym składzie aptecznym. Wszystko robiłem, od mycia spluwaczek, szorowania podłóg, bo tak to było, do jazdy do Łodzi z walizami po towary. Także tam byłem, pracowałem i potem mama, ponieważ w szpitalu zwalniano Polaków z pracy, mama dostała, ponieważ miała złożone, zrobione położnictwo i pielęgniarstwo, tacy byli potrzebni, bo lekarz był jeden na 50 kilometrów, to mama dostała na przydział na gminę Kluki. No, ale i mama się dowiedziała, że w urzędzie leśnym poszukują Polaka z językiem niemieckim. Przyrodnia siostra mojego ojca, starsza od niego, była nauczycielką niemieckiego w Łodzi, dała mi dobre początki i zanim poszedłem do gimnazjum, ja już pisałem gotykiem nawet, prawda. No i dostałem się do pracy tam w tym urzędzie leśnym jako jedyny Polak, prawda, początkowo. I w biurze praca, i gdzieś w terenie, jak mnie posyłali i tak dalej. No byłem taki chłopak do wszystkiego, no przecież ja miałem 41 rok, to ja miałem 18 lat, prawda. Także dotrwałem do 45 roku, tam do końca. No, była obawa, bo kazano nam pakować mapy, plany, pieczęcie, wszystko, jechać razem z Niemcami. No ale po iluś godzinach ja uprosiłem, że mnie puścili, mnie i takiego jednego pracownika, który tam był przed wojną leśniczym do Lasów Niepaństwowych. W Łodzi były wszystkie władze w 1945 roku, bo Warszawa była stłuczona. I pan, chyba Szumowski się nazywał, mogę mylić z nazwiskiem. Szumowski jeździł po leśniczych, gdzie kto jest, leśnikach, organizować to wszystko. I mnie proponował do dyrekcji do Łodzi. Ja powiedziałem, że nie, ja chcę być praktykantem prawdziwym, chcę być prawdziwym leśnikiem. Dzisiaj z perspektywy lat widzę, że źle zrobiłem, bo na pewno by mi w jakiś sposób umożliwiono, że mógłbym skończyć uczelnię w tym czasie, prawda. Zgłosiłem się jako praktykant i pamiętam, że dyrektor generalny to podpisywał <laughs> praktykanta, wielka rzecz. No. Byłem tym praktykantem i znalazłem się w dyrekcji wrocławskiej. W Opolu był tak nazwisko też historyczne, Jan Hurko-Romejko, pochodził z Wileńszczyzny, on organizował to leśnictwo na Opolszczyźnie. On mi dawał też podleśniczy, poleśniczy. Ja mówię, panie inspektorze, nie, ja dziękuję, ja nie chcę, ja chcę być praktykantem. No i tak to było. On był dla mnie jak ojciec. I ja mówię, pan co, w Opolu widzę, są też jakieś szkoły. Ja mówię, wiesz co, wie pan co, ja pójdę do szkoły i pójdę na studia. On mówi, niech pan czeka, będą szkoły leśne. No i rzeczywiście był Brynek. To my pierwsi przyszliśmy do Brynka w 1945. Chłopcy z lasu, z różnych armii, z różnych, różnych także międzynarodowych grup powstańczych, z więzień i obozów. Zachłystywaliśmy się wolnością na miarę takiej, jaka wówczas była. To my, wychowankowie wspaniałego inżyniera Henryka Edera, wyszliśmy pierwsi z Brynka w 1947. Po Brynku z głowami pełnymi ideałów <coughs> upajaliśmy się pracą zawodową i społeczną. To naszym staraniem pierwszych roczników brynkowiaków doprowadzono do pełnej rehabilitacji kadry nauczycielskiej represjonowanej w okresie stalinowskim oraz uznano urzędowo, tak, urzędowo uznano pierwsze roczniki Brynka za wykształcenie równorzędne ze średnim. Z szacunkiem wspominam i dziś kadrę nauczycielską i wszystkich pracowników szkoły z tamtych dziś jakże odległych lat, jak i ich wychowanków brynkowiaków. Daszbor, Zygmunt Burzyński, absolwent pierwszego rocznika.
Proszę sobie wyobrazić, że takimi jak my, smarkaczami, zajmowało się ministerstwo. I ja w październiku w 1947 roku dostałem pismo, że mam iść w krakowskie. I pamiętam, że w październiku, zresztą mam tutaj umowę z października 47, przyjmował mnie do pracy pułkownik Mazurkiewicz. <laughs> To pamiętam w 47 roku do Nowego Targu. I powiedział, dodaję pan do pana bardzo dobrego nadleśniczego. Już w Nowym Targu dostałem też przeniesienie do Nadleśnictwa Myślenice na podleśniczy PO leśniczy. No, las się w ogóle zmienił przede wszystkim dlatego, że środowisko, również niezależnie od nas, prawda, zmienia się to wszystko. Las to jest też kultura, prawda. Mam tutaj poezje różne. Ci ludzie musieli kochać las. Trzeba czuć też tą kulturę jakąś, prawda? Bo dawniej, w dawnych latach, w dawnych wiekach, to las to było część życia, bo ludzie żyli z lasu, prawda? Ten las coś dawał wtedy. Dzisiaj ten las ma inną, nie tylko tą rolę, ale ma inną też rolę, prawda? <laughs> Przede wszystkim nie można stać tyłem do tego lasu, prawda? Trzeba kochać tą przyrodę, prawda? Jest tak w leśnictwie, tak dzisiaj w ogóle w wielu naukach, że nie jest tylko leśnictwo, prawda, ale różne dyscypliny są potrzebne, bo wszystkie różne stanowiska są potrzebne, ale na pewno jest lepiej na każdym stanowisku, jak się pracuje w leśnictwie. Jeżeli się ma jakąś wiedzę o leśnictwie i ten las stanowi coś dla człowieka, prawda? Bo jeżeli nie, no to jest tylko handel żydowski, prawda, ileś tam hektarów wyciąć, sprzedać i tak dalej, prawda? Pewne rzeczy trzeba czuć. O, jest bardzo dobrze, jeżeli właśnie leśnicy działają to w kole takim, to pszczelarze, to sygnaliści, to w innym, bo się jest ten związek z tymi ludźmi, prawda? Oni nie wykazują się jakąś kastą wyższą, prawda? Że skończyli studia, mają taki czy inny tego, no, nie wykazują się tym, prawda? Żeby nie szli na jakąś łatwiznę, co ktoś podpowie, tylko że na doświadczeniu swoim, a jeżeli nie swoje, to tych, którzy mają bogate doświadczenie, żeby z tego czerpali tą wiedzę, a nie patrzyli na to na jakąś doraźnej, prawda, zysk, doraźną korzyść. No, żeby rzeczywiście szli na studia ludzie i do szkół średnich, i do wyższych potem ludzie, którzy czują to, ale taki człowiek wiadomo, że kocha las, prawda, i będzie go kochał, prawda.
No bo kochać las, no to jest nie tylko, jak mówię, nie tylko to drzewo, które jest tam, rośnie, czy dąb, prawda, Bartek, czy inny, ale po prostu kultywować tradycję. No i wydaje mi się, że to, za co nie płacą, ale powinien być szacunek dla tych ludzi, którzy tworzyli tą historię. Powinien być dla nich szacunek. Córka pojechała ze mną tam właśnie, no i zawiozła mnie do Brynka, do szkoły, bo umówiłem się z dyrektorką, że tam parę dni, może z tydzień pobędę. Jest trochę ogrodu botanicznego, jest, prawda. Ja nie mam pretensji, ale ja bym tak nie potrafił. Na przykład, że któregoś dnia, no ja wyszedłem przed budynek, siadłem na ławeczce, no i przechodzą ci młodzi wszyscy, przychodzą, no nikt nie powie z nich dzień dobry, tam paru starszych, którzy mnie znali, to podeszli rozmawiać. Nikt nie powie dzień dobry, mają te słuchawki na uszach, latają jak błędni z tymi słuchawkami. Nikt się nim nie interesuje. Ja bym sobie nie wyobrażał, żebym ja nie podszedł do takiej starszej osoby, spytał się, a co pan tu robi? Czy pan tu mieszka? A pan jest stąd może? Aha, pan jest Brynkowiakiem. Mnie się to w głowie nie mieści, prawda? No, chciałbym, żeby ta młodzież inaczej widziała nas. Żeby nas inaczej widziała, bo ta młodzież, która idzie do szkół. Ja nie mówię, że muszą to, no ale może tak powinno być, nie? Może tak powinno być, nie?